Witajcie moi mili, chciałbym wam dzisiaj zaprezentować bardzo fajniutki, szybciutki i naprawdę dobry przepis na bardzo fajną przekąskę. Zapewne znacie to surimi. Bardziej znane w Polsce pod nazwą paluszków krabowych. Z krabami one nie mają nic wspólnego. Jest to wymysł japoński. Są to gotowane ryby, odpowiednio wypreparowane, a ten kolor po prostu ma tylko imitować drogie paluszki krabowe. Więc co? Zapraszam do mojej kuchni. Mała uwaga jeszcze odnośnie właśnie paluszków krabowych. Ten przepis dla zwolenników słodko-kwaśnych smaków będzie wręcz idealny. Składa się tylko i wyłącznie z soku z limonki, soku z cytryny, wody, oliwy oraz cukru. I ewentualnie do smaku można dodać suszony koperek. Do przyrządzenia tej przekąseczki potrzebujemy około dwieście do dwieście pięćdziesiąt gram paluszków krabowych, cztery łyżki świeżo wyciśniętego soku z cytryny, cztery łyżki z limonki, cztery pięć łyżek oliwy. Nie polecam oleju ze względu na to, że wtedy ta przekąska będzie po prostu ciężka. Dwie solidne łyżki cukru, sto mililitrów wody oraz łyżka koperku. Paluszki krabowe surimi pociąłem na takie kawałeczki. Teraz do wody dodaję wszystkie składniki. Oraz pięć łyżek oliwy. I za pomocą miksera staram się uzyskać coś w rodzaju zawiesiny. Taką zalewą zalewam surimi i odstawiam do lodówki na około pół godziny do godziny. Minęła godzinka, więc bierzemy się do próbowania.
Po prostu rewelacja. Musicie zrobić, spróbować. Świetne naprawdę na imprezkę. Fajne właśnie do przekąski zamiast chipsów lub y, ciężkostrawnych przekąsek. Polecam, z całego serca polecam. Jeszcze dodatkowo y, świetnie się komponuje razem z rzodkiewką daikon. Po prostu bajka. A ja cóż, żegnam się dzisiaj z Wami. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego filmiku. Cześć.